Cześć, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Dzisiaj porozmawiamy sobie o peelingach. Czy wiesz, że regularne złuszczanie sprawia, że Twoja skóra wygląda świeżo i promiennie? Jednak wybranie odpowiedniego produktu, szczególnie jeżeli jesteś posiadaczem skóry wrażliwej, to niełatwa sprawa. Źle dobrany peeling lub zbyt często stosowany może prowadzić do podrażnienia. Jednak to nie znaczy, że powinniśmy rezygnować z tego kroku w pielęgnacji. Wykonując peeling, złuszczamy powierzchowną, martwą warstwę naskórka, która stanowi barierę dla wszelkich produktów nakładanych na skórę. Jeżeli chcesz zwiększyć efektywność kremów, masek, zrób peeling. Dodatkowo podczas złuszczania zachodzą procesy niewidoczne gołym okiem. Przesyłamy informacje do głębszych warstw skóry, żeby rozpoczęły się procesy regeneracji. A to już działanie anti-aging, które jest mile widziane również, jeżeli chodzi o skóry wrażliwe. Chcesz złuszczać skórę, ale jest ona bardzo wrażliwa? Po pierwsze, nie używaj produktów zbyt mocnych, powodujących podrażnienie i zaczerwienienie skóry. Po drugie, nie używaj peeling-, peelingów zbyt często. Przy wrażliwej, cienkiej skórze raz w tygodniu w zupełności wystarczy. Inaczej skóra nie nadąży z regeneracją. Przy skórze wrażliwej unikaj mechanicznych sposobów złuszczania naskórka. I nie mówię tutaj tylko o produktach, ale również o różnego rodzaju szczo-, szczoteczkach do oczyszczania twarzy. Czy właśnie peelingach z drobinkami, tak zwanych peelingach ziarnistych. Są to z reguły dość mocne produkty przeznaczone raczej dla wytrzymałych, grubszych typów skóry. Drobinki mogą nadmiernie podrażniać, co przy skórze wrażliwej, naczynkowej nie jest wskazane. Największym jednak grzechem jest używanie skrabów do ciała na delikatną skórę twarzy. Mają one zdecydowanie większe, ostrzejsze drobinki, które są za mocne.
Dla skóry wrażliwej idealnie sprawdzą się peelingi enzymatyczne. W bardzo delikatny sposób rozpuszczają i zmiękczają one warstwę rogową naskórka. I do takich peelingów zaliczyć możemy naszą sto pięćdziesiątkę, czyli Enzymatic Face Powder. Postać proszku, którą rozrabiamy z wodą dopiero przed użyciem. Enzymem złuszczającym jest tutaj papaina, ale możemy wyczuć też drobinki bambusa. Sprawiają one, że możemy wzmocnić działanie peelingu. Przykładowo, jeżeli mamy odporną strefę T, dość grubą, niewrażliwą, to dodatkowo używamy ścierającej mocy drobinek. Prosz-, proszek należy zmieszać z wodą przed użyciem do konsystencji pasty. Taką pastę nakładamy jako taką maskę złuszczającą na skórę. Odczekujemy około siedmiu minut, żeby enzymy miały szansę zadziałać, a następnie te odporniejsze części twarzy przemasowujemy, używając tych, y, właśnie drob-, ścierających drobinek z bambusa. Następnie całość zmywamy wodą. Nowością w ofercie Purlés jest peeling sto pięćdziesiąt osiem Raspberry Jelly Exfoliator. Jest to peeling enzymatyczno-kwasowy o żelowej konsystencji. Zawiera specjalny Postbiotic Enzyme Complex, czyli mieszaninę enzymów proteolitycznych, które pomogą w delikatny sposób złuszczyć zrogowaciałą warstwę naskórka bez konieczności tarcia. No i dodatkowo kwas glikolowy w stężeniu cztery procent, który wspomaga to złuszczające działanie enzymów, a dodatkowo ze względu na to, że mam bardzo małą cząsteczkę, wnika głęboko w skórę, a tam stymuluje fibroblasty do powstawania kolagenu, elastyny, czyli takiego rusztowania naszej skóry, co jest działaniem anti-aging. Peeling sto pięćdziesiąt osiem wzbogacony jest jeszcze w substancje nawilżające, takie jak hialuronian sodu czy bogaty w witaminy ekstrakt z malin. Ponadto ma bardzo przyjemny, owocowy zapach, a taka żelowa konsystencja wspomaga wręcz ten efekt takiego odświeżenia skóry. Peeling to szczególnie ważny krok w pielęgnacji. Pamiętaj jednak, że źle dobrany może wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Jeżeli masz skórę wrażliwą, świetnie sprawdzą się na przykład delikatne peelingi enzymatyczne.